Kuchenne rewolucje! Dużo śmiechu! Odwróć to do mnie. No siemaneczko! Jakiś papierek. Czy to będzie dobra restauracja? Przekonajmy się. O, moja torebka! Dobrze. Przekonajmy się.
Dzień dobry.
Dzień dobry! Mua! Mua!
A czekaj, nie widać nas. O, to będzie trochę niedopracowane. Dzień dobry. Dzień dobry, pani.
Dzień dobry. Nie podaję rąk. Co to jest za szmata? W ogóle proszę to se w ogóle rzucić.
Zaraz podejdę z menu.
Tutaj przez O Boże, co za krzesło?
No, specjalnie dla panienki.
Z jedwabu?
Specjalnie dla panienki.
Moja torebka z Balenciagi!
Nic się nie stało.
A co ty sobie myślisz?
Oto pani danie.
To jest torba.
No danie. O, w środku mięso.
Co to jest za mięso? Takie same. Jeszcze raz wezmę, żeby rzucić. Gdzie macie klapki?
Jakie klapki?
Klapek jakiś. O! Klapek z jedwabu. Proszę to posprzątać. O, no dobrze. Chociaż nie spadłem.
Dobrze. Makaron specjalnie dla panienki.
Dobra, taki. Co to ma być? Szefie!
Dzień dobry.
Co pan to ode mnie oczekuje? Że będę tolerować takie zachowanie?
Tak.
A masz tym mięsem! Wypchaj się nim! Wypchaj się tym mięsem.
Coś się stało?
Jeszcze do wyrzucenia.
Dobrze. Hej go, hej go, do szkoły by się szło. Hej go, hej go, hej.
O, co to jest? Drugi szef!
Dzień dobry.
Co to jest?
To jest kryształ górski.
To no. Jaki piach! Wywalaj z tym szefem.
Dobrze, pani Magdo. Hej ho, hej ho.
O, jak tu gorąco! O, jak tu gorąco. Co tu tak grzeje? Chyba grzejnik. Co to jest w ogóle za mięso? O, to chyba zabawka. Będzie dla syna syna mojego kochanego syna! A to trochę taki się. Dobra, będzie syna. Trzeci ser!
Dzień dobry.
Co to jest?
Zabawka. Dla pani.
A gdzie jedzenie?
Jedzenie w środku.
To ma być jedzenie? To ma być jedzenie.
Nie tutaj, pani Madziu.
Tu jest kabel do ładowania.
Jak to? Przepraszam, ale muszę założyć okulary.
No kabel. Jeszcze karta.
Nie rozumiem.
No karta.
Już idę i chodź krzyczeć.
Kabel.
Boże, Dan, co ty robisz? Zwalniam cię! Ty.
O ja pitule, szczury tu zrywają. Żegnam. Czy to jest dobra restauracja? No wątpię. O, szef tam wywalił się.
Ty!
Musimy go dowalić.
Ty!
Dowalamy go.
Smrodzie!
Jestem Magdą Gessler! <laughs> Gdzie moja torebka z Balenciagi? Moja torebka!
Kradniemy!
Oddaj mi tą torebkę! Zaraz kamerę upuszczę.
No to bardzo proszę. Torebka z Balenciagi. Mam torebkę z Balenciagi.
Dawaj mi to! Dawaj. Z modą się nie przesadza. Żegnam się!